Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
To dla porządku, tak jak mówiłem, pokażę kilka sztuczek w oprogramowaniu MagiCAD, którego jesteśmy wyłącznym dystrybutorem, właściwie również tylko my jesteśmy w stanie szkolić z niego w Polsce. Kilka sztuczek, które pozwalają znacznie z jednej strony przyspieszyć pracę w Revicie, a z drugiej strony często uzyskać dużo lepsze efekty pod kątem złożoności obliczeń, pod kątem dokładności tego projektu, nasycenia go informacją. Tak jak wspominałem, no w przypadku izolacji, wentylacji w Revicie, my musimy to robić niejako po fakcie. Natomiast w przypadku rysowania funkcjami Magicadowymi, my tutaj możemy zaszyć tą izolację wcześniej, przygotować, żeby ta izolacja pojawiała się nam wraz z rysowaniem naszych kanałów. Co więcej, ta izolacja może być przygotowana, ja tutaj mam przygotowaną właśnie mechanizm, według którego to będzie izolowane, logikę tej izolacji, także ona będzie się zmieniała wraz ze zmianą średnicy mojego kanału. Tak więc jak ja zacznę rysować sobie teraz właśnie, chwileczkę, coś się jeszcze raz, spróbuję jeszcze raz, bo coś się przyblokowało. OK. Chwilę musiał pomyśleć. OK. I teraz, kiedy rysuję tutaj moim kanałem 75, on automatycznie ma jakąś tam izolację. W momencie, kiedy zwiększę tam średnicę do 125, izolacja będzie grubsza wręcz, a jak jeszcze bardziej, tam do 350, bo tak mam zaszyte takie kolejne stopnie, no to izolacja się coraz bardziej pogrubia. Więc jeżeli ja w tej chwili na przykład sobie wejdę w ten kanał, no to w ramach informacji mamy, że tutaj nasza okładzina, izolacja ma 50 mm grubości, natomiast już tutaj moja izolacja ma ich 75, no i tutaj mam już setkę, no bo tak mam ustawione przy kolejnych skokach. Więc rysując na bieżąco mogę tą izolację rysować niejako wraz z kanałem. Rzecz jasna, ja mogę również ją nadać zgodnie z konkretnymi zasadami na już narysowanych kanałach za pomocą funkcji Change Properties w tym miejscu. Nie będę go teraz pokazywał, zobaczymy, czy nam starczy czasu, bo jak wiecie Państwo, jesteśmy teraz w lekkim niedoczasie. Dobrze. Innym ciekawym przykładem, co możemy zrobić z wentylacją, zaprezentuję go na przykładzie zestawień, ponieważ jeżeli chcemy sobie zrobić zestawienie kanałów, to potrafimy wyciągnąć do tego zestawienia ich pole powierzchni. Natomiast Revit nie liczy pól powierzchni złączek. Natomiast już dla MagiCADa takie pola powierzchni można obliczyć. Aby to zrobić, wykorzystujemy funkcję MagiCAD Common.
i wybieramy opcję Update Parameters. I tutaj jest bardzo wiele takich parametrów, które można właśnie update'ować dla całego projektu lub dla pojedynczych elementów. Ja w tej chwili będę update'ował dokładnie, konkretnie Surface Areas i on w tym momencie dla wszystkich elementów wentylacyjnych w projekcie to zupdate'uje. Po takim kliknięciu ja już zobaczę, że nagle dla moich złączek rurowych pojawia się taki parametr jak MC Surface Area. I teraz, kiedy ja zechcę sobie zrobić na przykład właśnie zestawienie ilości złączek kanałów, to wśród dostępnych pól tutaj pojawi mi się tutaj właśnie między innymi MC Surface Area. Więc jeżeli ja już tutaj zrobię powiedzmy rodzina i typ i powiedzmy właśnie MC Surface Area, żeby zaprezentować, to już na moim zestawieniu będzie informacja, ona oczywiście tutaj jest zaokrąglona zgodnie z jakimiś, zaokrąglona, ponieważ tak jest sformatowane to pole, to oczywiście rzecz jasna mogę sobie poprawić, żebyśmy tutaj nie mieli bezsensownych, że jednak przydałoby nam się ze dwa miejsca po przecinku w metrach kwadratowych, prawda? Natomiast mogę wyciągnąć powierzchnię każdej kształtki, której używam. No i w tym momencie, jeżeli będziemy potrzebowali tego na produkcji, no to jest to zdecydowanie przydatne. Inną rzeczą, którą możemy zauważyć, to są innym problemem, który możemy zauważyć w ramach zestawień właśnie tutaj, jest fakt, że jeżeli przeprowadzimy sobie, mam tutaj przygotowane już zestawienie złączek rur, to dla Revita nie ma rozróżnienia, nie mamy możliwości wprowadzenia rozróżnienia w przypadku kolan co do ich kąta. Jeżeli zwrócimy uwagę tutaj, to ja tutaj celowo narysowałem takie, że część tych kolan ma 45 stopni, część 90, prawda? Problem polega na tym, że nie możemy tej informacji przerzucić wprost do zestawienia złączek. Dlaczego? Ano dlatego, że niestety w Revicie różne rodziny złączek, różne rodziny rur mają ten parametr zaszyty pod różnymi nazwami. I tak na przykład dla standardowych kolan mamy informację taką jak kąt 65 stopni przykładowo, czy 90, ale już na przykład ja tutaj mam wprowadzoną, akurat kolano miedziane nie, to tylko na przykład o tutaj, kolano, wprowadzoną bibliotekę producencką, prawda, którą rysujemy konkretnymi rurami OptiPress, które już to mają zaszyte jako parametr angle albo A, prawda? No i tutaj na pomoc przychodzi nam funkcja MagiCADa w MagiCAD Common, która pozwala na tak zwane merge'owanie parametrów. Ja tutaj sobie już to musiałem troszeczkę wcześniej przygotować, ponieważ to chwilę trwa. Natomiast daje mi taką możliwość, jak teraz zaznaczę właśnie opcję merge po wcześniejszym przygotowaniu konfiguracji tego merge'owania parametrów, łączenia ich, daje mi możliwość przepisania konkretnych parametrów. Ja mam tutaj przygotowane dwie konfiguracje, właśnie takie, przygotowane pod te konkretne rury, z których korzystamy, które sprawią, że w każdym kolanku, które tutaj mamy, pojawi się, znaczy pojawił się już parametr, zostanie uzupełniony parametr mat angle. I teraz, kiedy zrobię coś takiego, a chwileczkę, mój błąd, ważna rzecz, escape, merge parameters. Ważna rzecz, zaznaczamy, czego będzie dotyczyć to merge'owanie. Jeżeli ja miałem zaznaczone wcześniej jakieś kolanko, on domyślnie chciał to zrobić tylko dla tego konkretnego elementu. W tej chwili ja to robię dla całego projektu, mówię update, poinformował mi, że te konfiguracje zadziałały w mniejszym lub większym stopniu, akurat to wynika z tego, że dotyczyły różnych rzeczy i już w tej chwili każda z tych kolan ma w mat angle zaszytą taką informację, dzięki czemu w moim zestawieniu złączek rur ja mogę dołożyć pole właśnie z tym parametrem, przesortować je sobie, powiedzmy tą, włączyć je również do sortowania ten parametr i już teraz okaże się, że ja wbrew pozorom nie mam takiej ilości konkretnych kolanek, bo mam jedno kolanko 45, a jedno 90, prawda? Czyli już nie trzy takie same. Tak samo te zostały rozdzielone. No, jest to zdecydowanie przydatne, no bo bądźmy szczerzy, jednak każde kolanko, to, że kolanko jest 90 czy 45 stopni, jest znaczącą różnicą w obsłudze, prawda? No dobrze. Mamy również w MagiCADzie dosyć ciekawy, zupełnie dużo lepiej rozwinięty niż w samym Revicie opcję wykrywania kolizji. Jak ona działa? Mamy tutaj opcję Clash Settings. Możemy ją sobie uruchomić. Możemy ją uruchomić pomiędzy konkretnymi elementami. Mogę tutaj oczywiście wybrać, gdybym miał projekt podczytany, wybrać, żeby sprawdzić kolizję między różnymi projektami. Ja w tym momencie mam tylko jeden, ale ja sobie wybiorę, że w tej chwili chciałbym sobie sprawdzić konkretnie kolizję między rurami a wentylacją. Jeżeli ja teraz uruchomię ten Clash Checking, to on rzecz jasna wygeneruje mi Muszę tutaj określić oczywiście, muszę określić tutaj zakres, muszę określić, co chcę zrobić z ewentualnymi problemami, które wynikają z tego. On znalazł mi tutaj znalazł mi w tym momencie jedną kolizję w tym miejscu, wyrzucił mi z niej raport. Pozwoli mi go również zapisać. Ten raport zostanie na zewnątrz. Ja mogę sobie to oczywiście obejrzeć w 3D, że ten konkretny kanał koliduje z tą rurką. Natomiast co jest ciekawego jeszcze bardziej niż ten standard, który właśnie teraz pokazałem, to fakt, że jeżeli zaznaczę tutaj taką jedną opcję i zapiszę, to w tej chwili ten raport kolizji, te kolizje będą sprawdzane na bieżąco. I do czego to prowadzi? Jeżeli ja przejdę sobie teraz, na przykład jestem w widoku mechanicznym, w którym widzę zarówno rury, jak i kanały, prawda? Ale ja na ten moment na przykład chciałbym sobie przejść do widoku hydraulicznego. W widoku hydraulicznym widzę już tylko rury, kanały są wygaszone, ale mi się w nim w tej chwili dużo lepiej pracuje. Więc teraz, kiedy ja narysuję rurę w tym kierunku, to dostanę od razu informację w trakcie rysowania, że ta rura mi z czymś koliduje. Mogę to wykryć na bieżąco. Tu mam cały czas zaznaczoną kolizję i tutaj też również mam cały czas na bieżąco zaznaczoną kolizję z każdym elementem, nawet tymi niewidocznymi, dzięki czemu można dużo płynniej, dużo prościej pilnować tych kolizji. Nie trzeba tam w tym momencie, nie trzeba pamiętać, żeby co chwilę puszczać taki clash checking, tylko faktycznie rysuję sobie, wyświetlając tylko rzeczy, które mi są w danej chwili potrzebne, a mimo to dostanę informację, jeżeli się z czymś zderzę. No i co my teraz możemy z takimi kolizjami zrobić? Wróćmy sobie tutaj do mechaniki, ponieważ gdybyśmy pracowali tylko w Revicie, no to wiadomo, w takiej sytuacji chciałbym zrobić tutaj odsadzkę, ja sobie przygotowuję sobie przekrój, tnę rurkę na kawałki, przesuwam, wytwarzam odsadzkę. Natomiast tutaj na szczęście dla naszej zakładki MagiCAD mamy już taką opcję jak Vertical Crossing. Vertical Crossing działające lub Horizontal Crossing, rzecz jasna, które pozwoli nam przygotować dosłownie w kilku kliknięciach odsadzkę. Ona ma trzy tryby pracy, ja tutaj się też nie będę ze względu na stosunkowo małą ilość czasu rozpisał nad każdym z nich. Pokażę najprostszy, czyli crossing, czyli wskazuję tutaj element, wokół którego chciałbym, który chciałbym ominąć. Wskazuję, czy chciałbym go ominąć górą czy dołem. Ja tutaj powiedzmy, że chciałbym górą i zaznaczam element, który będę omijał. I on już tutaj pokazuje mi, w jaki sposób, o chwileczkę, twierdzi, że nie ma dostatecznie miejsca, żeby to zrobić. Jeszcze raz.
O. I on mi w tej chwili pokazuje, w jaki sposób on to zrobi, połączy te rzeczy. Ja oczywiście mogę mu tutaj zarządzić na przykład większy offset czy coś takiego, natomiast on już sam z siebie wymyślił mi metodę, jak się zmieścić nad moim tym. Ja mówię mu tylko OK i on sam z siebie w dwóch kliknięciach, jak było widać, mogę to zrobić ponownie, tu, tu i znowu pokaże mi kolejne obejście wokół kanału, które w ciągu dwóch kliknięć zrobiłem. Jeżeli chodzi to tyle, jeżeli chodzi o pozbywanie się kolizji między systemami typu wentylacja, rurki i tak dalej. Natomiast mamy jeszcze bardzo przydatne narzędzie, które służy nam do bardzo szybkiego i automatycznego praktycznie całkowicie robienia otworowań w ścianach. Można je robić oczywiście tutaj ma również wersję ręczną, manual, natomiast po ustawieniu wcześniej odpowiednich ustawień daje nam opcję automatycznego przygotowania otworowań w ścianie. Ja tutaj mam narysowane trzy ścianki właśnie specjalnie przez nasze rurki, one są dosyć, rurki i kanały, one są dosyć specyficznie przygotowane, dosyć celowo. Więc jeżeli ja teraz wybiorę opcję Automatic, to on wewnątrz dla całego widoku, dla wszystkich modeli, również gdybym miał tutaj przygotowane, podczytane modele architektury, to on również wygeneruje te otworowania, rzecz jasna, z myślą o podczytanych modelach architektonicznych. Mówię mu OK i on w tej chwili wrzuca mi konkretny raport konkretnych otworowań. Jeżeli ja zrobię mu OK, to on tworzy mi tutaj otwory. Co ciekawe, on tych otworów nie tworzy, że tak powiem, od razu w całości, jako faktycznie pustki, przestrzenie. On je tworzy jako element wyposażenia mechanicznego. I na podstawie tych elementów generuje raport, który możemy wysłać właśnie architektowi czy konstruktorowi, który nie musi mieć nawet MagiCADa, wystarczy mu darmowe narzędzie, darmowa nakładka, która jest do ściągnięcia ze strony MagiCADa, która pozwoli mu zaakceptować następnie te wytworzone, przygotowane przeze mnie otworowania. Proszę zwrócić tu uwagę na to, jeżeli sobie to obejrzymy na przykład teraz w 3D, że to otworowanie, weźmy, włączmy tutaj wysoki styl wyświetlania, jest przygotowane również w taki sposób, żeby nie kolidowało, nawet jeżeli nasze otwory są, nasze rury tutaj wchodzą pod kątem.
Innym ciekawym fragmentem jest to, że jeżeli dwie rury, tak właśnie tutaj celowo przygotowane, są odpowiednio blisko siebie, to się oczywiście predefiniuje, dla jakich odległości. On również stworzy mi to otworowanie wspólne, tak żeby nie tworzyć bezsensownie osobnych otworów. Możemy mu założyć, że dla pewnych średnic na przykład w ogóle nie będzie kreował otworów, bo założysz na przykład, że dla jakichś cieniutkich rurek rzędu 6 czy 10 można to zrobić, nie będziemy tego projektowali, tylko po prostu zostaną wywiercone wiertarką gdzieś przez ścianę. I tak wygenerowane właśnie otwory wysyłamy do architekta, który je akceptuje i one automatycznie w trzech kliknięciach pojawiają się również w modelu, mogą się pojawić również w modelu architektonicznym. Prośba była, żebym się streszczał. Ja już widzę, że zajęło mi to 15 minut. Dobrze, pokażę jeszcze może jedną, jedyną funkcję, która zawsze wydawała mi się dosyć interesująca, czyli udoskonalone filtrowanie zaznaczenia. Ponieważ gdy zaznaczymy rzeczy w ten sposób, rzecz prawda, no to mamy opcję filtra za pomocą Revita, która pozwoli nam wyfiltrować na przykład wszystkie kanały, rury lub złączki rurowe, prawda? Natomiast wewnątrz kategorii ja już tutaj rozróżnienia nie mam. Rozróżnienie mogę mieć przy użyciu funkcji już Magicadowych. Opcja Selection Filter, MagiCAD i tutaj pojawia mi się całe drzewko, które pozwoli mi wyfiltrować rzeczy wewnątrz według konkretnych elementów. Ja mogę sobie filtrować w pierwszej kolejności po levelu, w drugim kolejności na przykład po tym, czy to są właśnie kolana łukowe, trójniki, ale mogę również filtrować po systemach, więc jeżeli ja te systemy ustawię nieco wyżej, tak, to mogę założyć, że chciałbym wyfiltrować wszystko, powiedzmy kategorię sobie w ogóle wyłączę i mogę wyfiltrować wszystkie hydraulikę, ale tylko z systemu zasilanie 1, bo systemy zasilanie 4 mnie nie interesują, prawda? I mogę w ten sposób tutaj to wyfiltrować konkretne elementy, które mnie interesują, bez konieczności, nie po kategorii, której dotyczą, ale na przykład właśnie po systemie, czy po piętrze, czy tego typu rzeczach. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam na kolejną prezentację. Do usłyszenia.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.